Siema, jesteście na kanale sofilike i dzisiaj będziemy rozpak- rozpakowywać taką y, rzecz.
Czyli yy, to jest myjka do twarzy.
E, tak, i kupiliśmy to w Rossmannie.
Dobra. Tak ma.
No.
Okej. Druga strona. Ale oni to strasznie trudno zapakowali, wiesz?
No. Jakby co, to nie jest podłoga.
Okej. Nie, pokaż.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Okej. Dobra, otwarte. Też tak.
Jakie słodkie, to jest taki ten.
O Boże, to jest misio taki.
No.
Ty, ale to miękkie jest.
E, mogę spróbować?
No.
O, jak e, ten antystre, antys, antystres taki.
Squishy. No, zobaczcie.
O Jezu, jakie to miękkie. O, tutaj, bo, tutaj zrób tak.
Tu jest takie... Tu, tam jest w środku taka gąbka.
Tak.
I nią jak myjesz twarz, to ci się jakby ta skórka zdrapuje. Tutaj jest do mycia. To jest takie ogólnie takie gumowe.
No. Można się tak bawić.
To jest takie... O, patrz, co się stało wtedy. O, takie o, o. Jakby śpiewał.
O! O, o!
Czekaj, teraz test. Ty, w sumie. Fajna.
No.
Ale fajna ta gąbka. Dobra, już. Możemy kończyć. W sumie.
No. Fajna gąbka. Szkoda, że pieniędzy nie mamy. To by coś jeszcze kupiliśmy.
No.
Nie, mamy pieniądze, tylko że w domu.
No. <laughs> Dobra, już można kończyć.
No, no to e, podpisujcie się na mój kanał, e, stawcie lajka, siema elopa.